Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy mężczyźni, mimo że nie wyróżniają się ani niezwykłą urodą, ani ogromnym majątkiem, potrafią przyciągać kobiety niemal w sposób nieodparty, podczas gdy inni, choćby starali się z całych sił, pozostają niezauważeni? Sekret nie kryje się w tym, co mówisz. Nie tkwi też w markowych ubraniach ani w grubości portfela. Prawdziwy sekret ukryty jest głębiej, w zrozumieniu pierwotnych mechanizmów kobiecej psychiki. Tych samych mechanizmów, o których pisał Machiavelli, gdy opisywał naturę władzy i wpływu. Pierwsza zasada, którą dziś odkryjemy, brzmi potrzeba uznania. Brzmi prosto, ale sięga znacznie głębiej. Kobieta nie angażuje się dlatego, że jej schlebiasz czy obsypujesz komplementami. Ona angażuje się wtedy, gdy czuje, że przynosisz wartość, że jesteś kimś, kto sprawia, że czuje się wyjątkowa, szanowana, doceniona. To nie manipulacja, to droga, by samemu stać się mężczyzną o realnej wartości, takim, w którego warto inwestować emocje i czas. Posłuchaj historii Jamesa, mojego znajomego. James był typowym facetem, który non-stop pisał wiadomości do dziewczyny, którą darzył uczuciem. Starał się na wszystkie sposoby zrobić wrażenie. I co się działo? Ona pozostawała chłodna, zdystansowana, obojętna. Pewnego dnia James zmienił podejście. Zamiast desperacko zabiegać o jej uwagę, skupił się na sobie. Rozwijał karierę, zapisał się na kursy, zaczął pracować nad sobą i nawet otworzył własny mały biznes. Nie chodziło o to, że nagle olał tę dziewczynę. On po prostu celowo wycofał swoją uwagę, kierując ją tam, gdzie miała realną wartość. I co się stało? Kobieta, która dotąd była obojętna, zaczęła szukać kontaktu. Zaczęła pisać pierwsza, sama szukała okazji do spotkań, a z czasem ich relacja weszła na zupełnie nowy poziom. Dlaczego tak się dzieje? Bo kiedy wycofujesz swoją uwagę, nie ranisz jej ani nie grasz w zimną grę. Ty uruchamiasz w niej coś znacznie głębszego, pierwotny instynkt zdobywania czegoś, co ma wartość. Machiavelli pisał, że ludzie zawsze pożądają tego, co rzadkie, wyjątkowe, trudno dostępne. W relacjach to nie majątek ani wygląd są tym, co naprawdę przyciąga. To twoja pewność siebie, twoja niezależność, twoja zdolność tworzenia życia, które samo w sobie ma znaczenie.
James nie stał się atrakcyjny, bo nagle był idealny. On stał się najlepszą wersją samego siebie. A jego strategiczne wycofanie sprawiło, że kobieta dopiero wtedy zobaczyła jego prawdziwą wartość. I tu kryje się ważna równowaga. Musisz umieć się wycofać, ale nie zniknąć. Twoja obecność musi być wyczuwalna. Żyjesz intensywnie, masz cele, idziesz własną drogą. To właśnie Machiavelli nazwałby ukrytą władzą. Władzą, której nie narzucasz, ale która jest odczuwalna. Jeśli spojrzymy szerzej, potrzeba uznania nie jest kobiecą słabością. To mechanizm, dzięki któremu kobieta wybiera relację, w której widzi sens i wartość. A mądry mężczyzna rozumie, że jeśli chce być szanowany i pożądany, najpierw musi sam uznać własną wartość. Kiedy to robisz, każdy twój gest, każde słowo i każda chwila spędzona z nią nabiera innej siły. Bo siła ta płynie nie z desperacji, ale z twojego wnętrza. I właśnie to jest lekcja, którą Machiavelli podkreślałby dzisiaj. Atrakcyjność nie rodzi się z błagania czy gonitwy za kimś. Rodzi się z twojej wewnętrznej mocy, z rozwoju, z życia, które samo w sobie staje się magnesem. W kolejnym kroku odkryjemy drugi czynnik, ten, który potrafi obudzić w kobiecie strach przed utratą i uruchomić pierwotny instynkt rywalizacji. Czynnik jakże potężny, a jednak często źle rozumiany. Kiedy już zrozumieliśmy potrzebę uznania, przechodzimy do drugiego elementu. Jednego z najpotężniejszych narzędzi, które Machiavelli bez wahania by pochwalił. Strach przed konkurencją. Brzmi to może mrocznie, ale w rzeczywistości jest to całkowicie naturalna część ludzkiej psychiki. I nie chodzi tu o zazdrość w dosłownym sensie, że kobieta obawia się, iż pójdziesz do łóżka z kimś innym. Chodzi o coś głębszego. O lęk, że twoje serce, twoje zaangażowanie i twoja przyszłość mogą zostać oddane innej. To instynkt sięgający czasów prehistorycznych. Mechanizm obrony przed utratą cennego zasobu. A w świecie relacji tym zasobem jesteś właśnie ty. Spójrzmy na przykład Marka, innego mojego znajomego. Mark miał bardzo naturalny sposób bycia. Nigdy nie okazywał zazdrości, nigdy nie próbował kontrolować. Na przyjęciu potrafił swobodnie opowiadać zabawne historie o dawnych przygodach z koleżankami. Ale nigdy w tonie przechwałek. Robił to lekko, naturalnie. I wtedy stało się coś ciekawego.
Dziewczyna, na której mu zależało, poczuła, że Mark nie jest zależny tylko od niej, że ma wybory, że jest mężczyzną wartościowym. Jej instynkt konkurencji uruchomił się natychmiast. Musiała zadbać o to, by go nie stracić. Właśnie to podkreślał Machiavelli. Kiedy inni dostrzegają twoją wartość, bez tego, że im ją narzucasz, zdobywasz wpływ, który jest trwały i naturalny. Drugi przykład. W grupie znajomych grających w piłkę nożną w każdy weekend była dziewczyna, która nigdy wcześniej nie zwracała większej uwagi na Jamesa. Ale gdy zobaczyła, jak James skupia się na grze, rozmawia pewnie z innymi dziewczynami, nagle poczuła niepokój. Nie dlatego, że James ją ignorował, ale dlatego, że mogła go stracić. I co zrobiła? Zaczęła sama inicjować rozmowy, proponować spotkania, okazywać coraz większe zainteresowanie. Machiavelli opisywałby to jako wpływ przez wolność wyboru. Nie musisz nikogo kontrolować, nie musisz naciskać. To sama natura, instynkt przetrwania popycha drugą stronę w twoją stronę. Ale tu jest kluczowa równowaga. Jeśli za bardzo będziesz próbował sztucznie wywołać konkurencję, jeśli zaczniesz przesadzać, stanie się to fałszywe i zadziała przeciwko tobie. Kobiety wyczuwają autentyczność. Kiedy poczują manipulację, zamkną się lub stracą zaufanie. Dlatego wszystko musi wypływać naturalnie z tego, kim jesteś. Kiedy żyjesz życiem wartościowym, jesteś niezależny i swobodny w kontaktach, sama twoja obecność wystarczy, by uruchomić ten pierwotny instynkt. Machiavelli podkreślał jeszcze jedną rzecz. Władza nie zawsze ujawnia się w bezpośrednim działaniu. Czasem największa siła leży w milczeniu, w samej obecności. W tym, że inni sami dostrzegają twoją wartość bez twojej ingerencji. I właśnie dlatego strach przed konkurencją może stać się jednym z najpotężniejszych narzędzi. Nie wymaga manipulacji, nie wymaga nacisku. On po prostu uruchamia coś, co jest w nas zakorzenione od zarania dziejów. Podsumowując, druga lekcja brzmi tak. Nie musisz nikogo zmuszać ani kierować cudzymi emocjami. Wystarczy, że pozwolisz działać naturze. A kiedy połączysz to z potrzebą uznania, o której mówiliśmy wcześniej, zaczniesz budować atrakcyjność, która nie jest powierzchowna. To atrakcyjność zakorzeniona w twojej wartości wewnętrznej, w twojej sile i w twoim wpływie, który rodzi się sam.
W następnym etapie odkryjemy trzeci czynnik. Pierwotny instynkt reprodukcji. I to, jak mężczyzna może stać się najpotężniejszą wersją samego siebie, taką, przy której kobieta czuje stabilność, zaufanie i głębokie, długotrwałe przyciąganie. Po tym, jak zrozumieliśmy potrzebę uznania i strach przed konkurencją, przechodzimy do trzeciego elementu, do czegoś jeszcze głębszego. Pierwotnego instynktu reprodukcji. Machiavelli nazwałby to ukrytą mocą instynktu. Bo niezależnie od tego, jak bardzo współczesna jest kobieta, w jej podświadomości zawsze działa mechanizm oceny. Czy mężczyzna, którego darzy uwagą, potrafi być dobrym ojcem? Czy to potrafi chronić? Czy potrafi stworzyć stabilne życie? I uwaga, to nie tylko kwestia pieniędzy czy władzy. To połączenie siły, zdolności tworzenia i poczucia stabilności. Spójrzmy na przykład Aleksa, mojego bliskiego przyjaciela. Alex nie tylko ciężko pracował zawodowo. On dbał o zdrowie, zdobywał nowe umiejętności, rozwijał się w wielu dziedzinach. Gdy zaczął spotykać się z pewną dziewczyną, ona od razu poczuła, że Alex nie jest tylko mężczyzną z potencjałem. On był kimś, kto nieustannie się rozwija. To uruchomiło w niej pierwotny instynkt. Oto mężczyzna, który może chronić, zapewnić przyszłość, być fundamentem. Machiavelli powiedziałby jasno, taki człowiek nie musi niczego deklarować słowami. Jego życie samo w sobie jest dowodem. Drugi przykład to David, człowieka, którego poznałem na zajęciach jogi i przy projektach społecznych. Kiedy poznawał nowe kobiety, nie próbował desperacko imponować ani epatować uczuciami. On budował siebie, ćwiczył ciało, rozwijał przywództwo, dbał o relacje wysokiej jakości. I wtedy kobieta, która się pojawiła, zobaczyła coś więcej niż atrakcyjny wygląd. Zobaczyła potencjał długofalowy, mężczyznę, z którym można zbudować coś trwałego. I natychmiast uruchomił się w niej instynkt. To partner godny inwestycji emocjonalnej. Widzisz, Machiavelli zawsze podkreślał jedno. Prawdziwa siła rodzi się z wnętrza. Atrakcyjny mężczyzna nie musi krzyczeć, nie musi demonstrować swojej pozycji słowami. On pokazuje ją czynami. Pokazuje ją życiem pełnym celu, dyscypliny i troski. Kiedy mężczyzna stale się rozwija, staje się nie tylko pociągający, on tworzy przestrzeń, w której relacja może trwać i rosnąć.
A teraz spójrzmy na całość. Trzy elementy, o których mówiliśmy. Potrzeba uznania, strach przed konkurencją, pierwotny instynkt reprodukcji. Razem tworzą system. Kiedy stajesz się lepszą wersją siebie, kiedy umiesz subtelnie wycofać uwagę, kiedy żyjesz życiem pełnym celu, te trzy siły uruchamiają się jednocześnie. Kobieta chce inwestować swoje uczucia, chce działać, by cię nie stracić i widzi w tobie partnera na długą drogę. To właśnie jest głęboka lekcja Machiavelliego. Atrakcyjność nie jest sztuczką, nie jest manipulacją, to naturalny efekt uboczny rozwoju własnej wartości. Bo wtedy stajesz się mężczyzną godnym zaufania, stabilnym, mężczyzną, który zostawia trwały ślad w życiu kobiety. A w kolejnym etapie porozmawiamy o tym, jak połączyć te trzy elementy w praktyce, jak przełożyć teorię na konkretne zachowania i codzienne decyzje, by twój magnetyzm stał się czymś realnym i nie do podważenia. Kiedy już zrozumieliśmy trzy podstawowe elementy – potrzebę uznania, strach przed konkurencją i pierwotny instynkt reprodukcji, pojawia się pytanie kluczowe. Jak zastosować je w życiu codziennym subtelnie i naturalnie, bez popadania w pułapkę manipulacji czy sztuczności? I właśnie tutaj Machiavelli pokazuje swoją prawdziwą wartość. Bo władza i atrakcyjność to nie efekt pustych słów. To rezultat głębokiego zrozumienia ludzkiej psychiki i umiejętności pokazania swojej wewnętrznej wartości przez czyny. Spójrzmy jeszcze raz na Jamesa, bohatera z pierwszej części. On nie tylko potrafił wycofać uwagę w odpowiednim momencie, by uruchomić potrzebę uznania. On także zachował spokój i naturalność, gdy dziewczyna rozmawiała z innymi mężczyznami. To wzbudziło w niej instynkt rywalizacji. Nagle poczuła, że musi działać, jeśli nie chce go stracić. A jednocześnie James nie zatrzymał się w rozwoju. Uczył się nowych rzeczy. Ćwiczył ciało. Budował stabilną ścieżkę zawodową. I w ten sposób uruchomił trzeci element – pierwotny instynkt reprodukcji. Dziewczyna poczuła, że to ktoś, na kim można polegać. Kto nie tylko pociąga, ale kto potrafi dać poczucie bezpieczeństwa i przyszłość. Podobnie David, którego poznaliśmy w części trzeciej. Podczas randek nigdy nie próbował kontrolować emocji kobiety, ani wymuszać czegokolwiek. Pokazywał swoją pewność siebie poprzez działanie. Planował spotkania, rozwijał pasję, inwestował w karierę. Jednocześnie nie ukrywał swojego życia towarzyskiego. Był otwarty, ale bez przesady i bez ostentacji. Efekt? Dziewczyna poczuła, że ma przy sobie mężczyznę, który jest pewny swojej wartości, ale jednocześnie daje jej przestrzeń wyboru.
A to sprawiło, że to ona zaczęła inwestować emocje i zaangażowanie. Tak właśnie łączą się trzy elementy. Potrzeba uznania sprawia, że kobieta czuje się wyjątkowa. Strach przed konkurencją popycha ją do działania. Instynkt reprodukcji każe jej dostrzec w tobie partnera długoterminowego. Machiavelli zawsze podkreślał autentyczność w działaniu, bo jeśli próbujesz te mechanizmy sztucznie wywołać, wszystko obraca się przeciwko tobie. Kobiety są niezwykle wyczulone na brak szczerości. Manipulacja zabija zaufanie. Dlatego sekret nie leży w trikach. Sekret tkwi w rozwoju własnym, w tym, by stawać się najlepszą wersją siebie, by prowadzić życie pełne celów, niezależności i wewnętrznej siły. Kiedy to robisz, te trzy elementy aktywują się same, bez gry, bez fałszu. I jeszcze jedno. Machiavelli przypomina, że prawdziwa władza nigdy nie rodzi się w jednej chwili. To proces, to suma twoich codziennych wyborów i działań. Kiedy jesteś konsekwentny i cierpliwy, twoja atrakcyjność nie tylko przyciąga, ale ona trwa. A to właśnie różni mężczyzn, którzy gasną i zostają zapomniani, od tych, którzy zostawiają trwały ślad. Bo stosowanie tych trzech zasad to nie tylko droga do przyciągnięcia kobiet. To także droga do panowania nad własnym życiem, do niezależności emocjonalnej, do siły, która nie opiera się na cudzej aprobacie, ale na twoim wnętrzu. W ostatniej części podsumujemy całą tę podróż, zbierzemy trzy elementy w spójną całość i wydobędziemy lekcję najważniejszą, tę, która pozwoli ci nie tylko przyciągać kobiety, ale i budować życie pełne mocy, pewności i głębokiego sensu. Przeszliśmy właśnie przez trzy kluczowe elementy, które Machiavelli podpowiadał. I zobaczyliśmy, jak łączą się one w jedną całość, aby stworzyć naturalną siłę przyciągania, potrzebę potwierdzenia, lęk przed konkurencją i pierwotny instynkt reprodukcyjny. Teraz czas spojrzeć na cały obraz i wyciągnąć praktyczne lekcje, które możesz zastosować od razu, by stać się mężczyzną nie tylko atrakcyjnym dla kobiet, ale też pewnym siebie, wartościowym i trwałym w każdej relacji. Pierwsza lekcja jest jasna. Wartość wewnętrzna znaczy więcej niż wszystkie sztuczki na świecie. Nie musisz desperacko zabiegać o uwagę ani manipulować kimkolwiek, by wywołać zainteresowanie. Prawdziwa atrakcyjność rodzi się z tego, kim jesteś, z twojego celu, rozwoju, dbania o ciało i umysł, z jakości twoich relacji i sensu twojego życia.
Gdy skupiasz się na sobie, potrzeba potwierdzenia realizuje się sama. Kobiety same zauważają twoją wartość i chcą być częścią twojego świata. Nie dlatego, że ich zmuszasz, ale dlatego, że dostrzegają w tym realny zysk, bez gry. Druga lekcja dotyczy subtelności w budzeniu lęku przed konkurencją. Machiavelli przypomina, że władza nie zawsze musi być jawna. Atrakcyjny mężczyzna to ten, który pozwala innym samym dostrzec swoją wartość i swoje możliwości wyboru. Utrzymując pewność siebie, niezależność i swobodę w relacjach, naturalnie aktywujesz w drugiej osobie pierwotny instynkt rywalizacji. Bez nachalności, bez gry. Przykład? Luźna rozmowa o twoich znajomych, pasjach, życiu towarzyskim. Nie jako przechwałka, lecz jako sygnał, że jesteś mężczyzną godnym zaufania, mającym wiele opcji. Wtedy to ona zaczyna inwestować emocjonalnie. Trzecia lekcja. Instynkt reprodukcyjny pokazuje, jak ważny jest ciągły rozwój. Atrakcyjny mężczyzna stale buduje swoją karierę, troszczy się o zdrowie, zdobywa nowe umiejętności i pielęgnuje trwałe więzi. Kobieta, widząc to, dostrzega nie tylko krótkotrwały urok, ale przede wszystkim potencjał stabilności. Dostrzega mężczyzny, który jest w stanie dać jej pewność i być partnerem na długą drogę. Machiavelli powiedziałby, że to właśnie jest prawdziwa władza, nie rozkazy, nie presja, lecz naturalna siła płynąca z kompetencji i realnej wartości. Kiedy połączysz te trzy elementy, tworzysz model trwałej atrakcyjności. Potrzeba potwierdzenia sprawia, że ona czuje się doceniona, lęk przed konkurencją motywuje ją do działania, a instynkt reprodukcyjny każe jej dostrzegać w tobie wartość długoterminową. Ale najważniejsze przesłanie Machiavellego brzmi: nie używaj tego do manipulacji. Używaj, by rozumieć i rozwijać siebie. Gdy twoje życie jest wartościowe, reakcje innych przychodzą naturalnie, bez gier, bez nacisku. Spójrz na przykład Jamesa, Marka i Alexa. Nie byli ani idealni, ani bajecznie bogaci, a jednak przyciągali kobiety w sposób naturalny, bo rozwijali siłę wewnętrzną, zachowywali pewność siebie i żyli według jasno określonych celów. Nie gonili za atencją, nie wymuszali uczuć, nie bawili się w sztuczki. Rezultat – relacje trwałe i wartościowe. I tu jest ostatnia lekcja. Atrakcyjność trwała wypływa z ciebie, nie z trików. Rozwijając siebie, dbając o pewność siebie i żyjąc wartościowo, automatycznie uruchamiasz pierwotne mechanizmy w innych, budując swoją władzę i wpływ w każdej relacji. Machiavelli przypomina, prawdziwa władza to umiejętność sprawienia, by inni dobrowolnie cię szanowali i wysoko cenili.
Pamiętaj, bycie atrakcyjnym mężczyzną nie jest celem ostatecznym. Prawdziwym celem jest bycie najlepszą wersją siebie. Dopiero wtedy każda relacja, każde spotkanie rozwija się na fundamencie szacunku, szczerości i trwałej wartości. A kiedy zrozumiesz te trzy elementy i połączysz je z własnym rozwojem, nie tylko przyciągniesz kobiety wysokiej jakości, ale też przeżyjesz życie pełne siły, pewności i sensu, życie, które Machiavelli nazwałby prawdziwą sztuką władzy i wpływu.